Witam. Przed chwilą wyszła mi monetka szeląg Ryski Krystyny, a teraz druga. Są w fatalnym stanie. Zostały tylko resztki posrebrzenia. To jest jedna. A tutaj mamy drugą. To już zdążyła trochę powietrza zażyć. I wygląda tak sobie. Oprócz tego wyszedł jeszcze guzik polski z okresu drugiej RP. Bez żadnych sygnatur chyba. I taka ładna klamerka od paska. A poza tym masa śmieci, śmieci, polmosów, drucików i niczego więcej. A pogoda jest taka, jaka jest niestety. Pada, opada mgła, a kopię u siebie na podwórku praktycznie. No, pozdrowienia dla Magdy. Na razie.